Cześć.
Hej, witajcie. Dzisiaj nagrywamy paczuszkę z Zuzią kolejną. Yy, urodzinową. Zaskoczenie totalne z samego rana. Yy, wór cukierków. Paczuszka jest...
Mamo, ja mogę budować?
Poczekaj, dobrze Zuziu. Paczuszka jest yy, od Justyny. Yy, z papierowy kącik, kącik Jenny. Yy, Justynka yy, poszalałaś ostro, widzę tutaj. Zwłaszcza z tym, nie wiem, jakbym to wszystko zjadła, to chyba by mi coś pękło.
A to jakiś
<laughs>
O, jaki misio.
tam.
Ale moje dzieci mi pomogą.
Mamo,
Misia.
O, jeszcze jest Wojtek.
mamo, to mój misiu.
Wojtek, przywitasz się?
Mamo, to mój będzie misio, mamo.
Łapka.
Mamo, to będzie mój misio.
No. Dobrze, cichutko. Tu mamy cukierki, cukierki.
A ja powiem.
Mało ważne.
Misio.
Tutaj dostaliśmy, pię- no tutaj mi tu podaję jeszcze y, tak, tekturki, takie tekturki świąteczne. Y, tutaj też z laserowe. Y, tutaj piękny stempel y, i razem z wykrojnikami. Bardzo fajne. Y, dziękujemy bardzo. Tutaj, yy, tak, takie malutkie dzidziołki, aniołki.
Aniołki.
Tu kolejny.
Tutaj mamy yy, piękny napis, yy, pamiątka Chrztu Świętego. Taka rameczka. Tutaj też rameczka bardzo ładna. Chyba z tej kolekcji. Poczekaj, Zuziu.
Tu więcej napisów.
Tutaj Wojtuś mi jeszcze podaje pamiątkę Chrztu Świętego.
I tu też jest coś.
I tutaj mamy rameczkę. To są z laserowe.
Kolejna ramka.
I tu bardzo ładne takie ażurki.
Jakieś coś.
I tu mamy narożniczki, o, jakieś ornamenty.
Więcej na razie.
I tutaj też. Bardzo ładne. Bardzo dziękujemy. Zuzia tu podaje karteczkę, którą dostałam w tą stronę. Od Justynki. Karteczka jest oczywiście wypisana. Tutaj jest wykonane, nie mogę do tego się dostać. O, jest, tutaj są życzenia. Wszystko mi się, kochana, podoba i naprawdę bardzo Ci dziękuję za, za tą pamięć. E, Najważniejsze, tutaj jeszcze mamy, teraz zwalę, kolekcję. Zuziu, poczekaj, kotuś. Laserowe lowe tutaj Yellow Spring. Te, tej kolekcji jeszcze nie widziałam. Bardzo ładne tutaj nutki, jakieś takie w fioletach. I tutaj z tyłu są takie dodatki żonkilowe do wycięcia. Chyba takie świąteczna kolekcja.
Kile.
I moja piękna, ulubiona kolekcja, z której będę robiła e, album dla syna na komunię, więc tutaj Justynka oczywiście wszystko wie e, i przesłała mi e, tą kolekcję. Ja sobie dokupię i będę miała. Bardzo dziękuję, kochana. Najważniejszy prezent tutaj od Justynki to jest piękny album, który wiem, że wykonywała na jakichś warsztatach, ale nie pamiętam z kim.
Ładne to jest to, na fajniejsze.
<clears throat> Tak, najładniejsze. Tutaj taka lawenda i taki tutaj grzbiecik.
Jest motylki. Motylek tylne.
Z tyłu taki prosty, tutaj są takie mediowania, pochlapania, widzę. I okładka jest taki, jest z płótna. Tu mamy wstążeczkę, odwiążemy. Odwiążesz, Wojtusiu?
Mhm.
Dobra.
No. I Zuzia otwiera. Dobra, mamy takie piękne, na pięknych kółeczkach są kompozycje.
Ja otwieram.
Zuziu, poczekaj, kotku. Tutaj mamy
Pasek.
To jest podarte.
yy, tutaj mamy też taki kompozycję z ptaszeczkiem i skrzyneczką, tylko ładnie wycięte. Kolejne tutaj mamy też piękną, yy, też wycięte bardzo ładnie tą lawendę, motylek i tekturka. Tutaj tu są takie porobione, porobione takie mazaki takim yy, jakimś tam markerem.
Ty kwiatki. I jeszcze tutaj są kwiatki. Mamo, popatrz.
Tak.
A tutaj co pisze? Lowe?
Love.
No.
Lowe.
Tekturka. I tutaj mamy,
Tutaj serduszko jeszcze.
Wózeczek. No serduszko.
tu jest bardzo ładne, zobaczcie,
Tutaj.
Wózek.
taczka i piękne tutaj dwa miejsca na, na można wyciąć sobie takie kółka i przykleić.
Mamo,
Tutaj mamy, tak, i tutaj mamy tak samo.
tutaj jest kryształek.
Tu mamy piękną stronę z rowerem i tą lawendą, bardzo ładne
Rower.
Jest to drabina.
kompozycje porobione.
Drabinka.
I tutaj mamy super drabinę z lawendą
O, my na przekręć.
Schodzę.
i bardzo ładnie tutaj skomponowane na dwa zdjęcia. Coś się tutaj sypie, coś się tu sypie. Widzicie?
Mhm.
No, co to jest, to nie wiem.
To sypie, widzisz?
Ja też nie.
Nie, to nie to, to jest ładnie ten. O, bo nic pod spodu.
No tu się sypie. Tu.
Nie, to jest koronka. Bardzo ładna.
A, takie
A tutaj mamy jeszcze takie, co to jest?
kółko.
Koło.
Koło.
<clears throat> Tutaj mamy taką
Tutaj kryształek, motylek.
Mm, to.
też kompozycję.
Motylek. Mm.
Zuzia całuje <laughs> motylka.
Motyla.
Motylki.
Ym, tutaj mamy też, też z
Kolejny wózek.
Właśnie to.
tym kołem, z kołem.
No właśnie to.
Jeszcze ten.
Dobrze, Zuziu, nie krzycz. I tutaj mamy jeszcze ptaszka raz z tą ładną budką wyciętą.
Ptaszek.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie porobione kompozycje. I ostatnia tu chyba strona.
No.
Ostatnia. Tu mamy taką z
Tutaj rowerek.
O, rowerek.
motylka. I mamy rowerek na końcu.
Kolejny.
I też tutaj wszystko jest tak zrobione, żeby można było tutaj wsunąć zdjęcie. Bardzo, bardzo ładny album. Dziękujemy bardzo. Na pewno tutaj wrzucimy jakieś fajne zdjęcia.
Mama, widzisz?
E, śliczne, naprawdę śliczne. O, <laughs> tu się całuję.
Mm.
Już, już, już. Teraz, yy, no i co? Tyle dostałam. Oczywiście yy, bardzo, bardzo dziękujemy. Znaczy ja dziękuję yy, za te wszystkie super.
I ja dziękuję.
Ty też, Zuziu, dziękujesz. Super. Dziękujemy i na pewno tutaj jeszcze na prywatnym Karolinka dostanie.
Dziękuję jeszcze na motylki i na ptaszki.
Ej, Karolinka, Boże, czeka tam Justynka. Karolinka chyba o mnie myśli. <laughs> No, yy, bardzo dziękujemy za uwagę. Pozdrawiamy Was wszystkich.
No i to już sypie.
A Tobie, Justynka, bardzo dziękuję za, yy, za to, że pamiętałaś w ogóle o moich urodzinach i że chciało Ci się cokolwiek wysłać i, i cokolwiek dla mnie w ogóle przygotować. Yy, dobrze wiesz, że, że yy, jesteśmy w kontakcie i to, co myślę, to też wiesz. No. <laughs> Także, a Was wszystkich pozdrawiam i zapraszam na, na kolejne filmiki. Już niebawem kolejny album z Komunii. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa.